Teraz.
Mam dla Was kolejną paczkę. Dla Was, a raczej dla mnie. Dla Was mam filmik i komentarz. Jest to paczka od sklepu, od, od użytkownika sklep z pająkami z Allegro. I będzie w nich sześć avicularii versicolor w stadium L jeden, L dwa. No, na pewno jest headpack, bo koperta cieplutka. O, proszę. Headpack przełożony tekturką i, i wałówka. Sreberko. A dalej mamy etafon.
W jednym pojemniku?
O proszę, w jednym pojemniczku przyszły. No, pojemniczek ma pękniętą zakrętkę, ale to pewnie już, już taka była. I jest tam, jest tam kilka ładnych pajączków. Kurde, zacząłem się zastanawiać, czy nie za duży pojemnik im dałem. No nic, będę o tym myślał później. Teraz na pewno potrzebuję coś. O nie, mam coś takiego.
To sobie weź. Przecież na tym możesz z drugiej strony.
Nie, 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 no, nie o tym, nie o tym myślę. O właśnie, o tym myślę. Z racji, że mam dywan koloru takiego, jakiego mam, to co by nic mi nie umkło przy rozpakowywaniu. No i
Przesyp to.
Nie, nie będziemy przesypywać. No właśnie.
U, u, u.
A, łobuz.
Sobie robisz jedzenie, co?
Śliczne pajączki. Wy na tej kamerze tego na pewno nie zobaczycie, ale mogę wam pogwarantować, że są śliczne. No uciekaj. Brzdącu. Numer jeden. Oj, chyba naprawdę się wykupiłem z wielkością pojemnika.
Nie, rozłóż to.
Rozkładam, rozkładam, najpierw to patrzę, bo nie chcę sobie niczego zgnieść, tak? Więc delikatnie.
Też, żebym ja też widziała, że tam niczego.
Obiecuję, że dzisiaj nie będziemy spać z pająkami.
Ale poczekaj.
Co? Co tam ci wyskoczyło?
Że mało pamięci.
Oj, niedobrze.
Więc się strasznie.
No, jak zwykle musiało mi braknąć pamięci w czasie nagrywania, więc kontynuujemy. Pierwsza sztuka jest już w pojemniczku.
A ile ma być?
No sześć. No chodź. Sztonc.
Taki wyblakły ten niebieski.
No nie chce mnie słuchać, nie chce mnie słuchać. Skoro tam ma być sześć, to tak. Jednego mamy już tu. No i oczywiście na zakrętce, tak? Jakżeż byłoby to inaczej.
Czemu tak stawiają łapy?
No, no tak mają. No już wolę się obsługiwać z dorosłymi pająkami.
Nie kuma.
No nie kuma, nie kuma. Może jak ziomala zobaczy, to wyjdzie.
No właśnie. Dawaj, dawaj, zabratek. Mamy tutaj sztuk trzy.
A mógłbyś to przymknąć? To jest małe, więc sorry.
O kurczę, co nie zmieści mi się?
No, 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 tak właśnie. O. Już im pokazałeś.
Brzdące. Co my mamy tu?
Mm-mm. Wychodzi.
To sobie tu włożymy.
Uważaj, bo tamten jest na za, zatyczce.
No, uciekaj, brzdące, uciekaj, uciekaj.
Ty jeden jest tutaj, popatrz.
Wiem, wiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Co my tu mamy jeszcze?
Ej!
No niech chodzi po zatyczce, przecież nie zlezie.
Słuchaj.
Tu mamy jeszcze dwa.
Trzy, cztery. Ile miało być?
Sześć.
No, jak tu na razie widzę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest sześć sztuk.
Jak tu? Tu są trzy, a tutaj jest jeszcze. No, okej. Dobra, niech one się znajdą w środku.
Tu jest jeszcze łobuz. Już się myszka zaraz zamknę. Fajne brzdące. Nie ma co. No dobra, sto procent pozytyw. Dzięki za oglądanie. Już.